Cześć, po tej stronie Anita, żyję bez żołądka. O tym opowiadałam Wam już w poprzednim materiale i dzisiaj zapraszam Was na drugą część, w której opowiem Wam o tym, jak przebiegał mój proces całego leczenia. Na leczenie nowotworu żołądka, na które zachorowałam 3 lata temu, składały się tak naprawdę dwa najważniejsze elementy. Chemioterapia i operacja gastrektomii totalnej, czyli całkowitego usunięcia żołądka. Przechodziłam chemioterapię w protokole FLOT. FLOT to jest nazwa, która pochodzi od pierwszych liter 4 leków, które są w tej chemii podawane. Te leki to jest fluorouracyl, leukoworyna, oksaliplatina i docetaksel. Jak w praktyce wyglądała ta chemioterapia? Przyznam Wam, że ja, zanim zachorowałam na chorobę nowotworową, nie miałam zbyt dużego pojęcia na temat tego, czym tak naprawdę jest chemia. Czy to jest tabletka, którą się bierze, czy to jest zastrzyk, który ktoś Ci daje, czy jeszcze coś innego. W moim przypadku, w przypadku chemioterapii FLOT, były to wlewy 4 leków następujące jeden po drugim, które były łącznie podawane przez 48 godzin. Czyli w piątek rano meldowałam się w szpitalu, przechodziłam przez cały proces przyjęcia, rozpoczynałam wlewy około godziny 13 w piątek i do niedzieli, do południa miałam nieustannie podłączoną pompę, która wlewała do mojego ciała, do moich żył leki w odpowiedniej kolejności i z odpowiednią prędkością, ponieważ niektóre leki były podawane przez 24 godziny dosłownie po jedną, dwie kropelki naraz. No i tak po 4 sesjach chemioterapii przedoperacyjnej, która odbywała się co 2 tygodnie, czyli wszystko to trwało 2 miesiące, miałam zaplanowany miesiąc odpoczynku i regeneracji dla organizmu i wtedy też trafiłam do szpitala na zaplanowaną operację gastrektomii totalnej, czyli całkowitego usunięcia żołądka. W szpitalu spędziłam 11 dni i po pierwszym dniu takim przygotowawczym do operacji nastąpił dzień operacji. Trwała ona kilka godzin i w jej trakcie z mojego ciała całkowicie usunięto żołądek wraz z 17 węzłami chłonnymi. Rekonwalescencja po operacji trwała około miesiąca. Tyle czasu potrzebowałam, żeby mój organizm wrócił do jakichś względnych sił, które pozwoliłyby na kontynuowanie chemioterapii. Tak więc miesiąc po operacji rozpoczęłam kolejne 4 cykle chemioterapii pooperacyjnej i znów przechodziłam je przez kolejne 2 miesiące. Cały mój proces leczenia od dnia diagnozy do zakończenia ostatniej chemioterapii trwał 7 miesięcy, natomiast później przez niemal rok uczyłam mój organizm nowego sposobu żywienia. Miałam więc bardzo restrykcyjnie przypisaną dietę z kolejnymi etapami i robiłam to wszystko zgodnie z zaleceniami dietetyka po to, żeby mój organizm wrócił do równowagi, w której jest dzisiaj. Także w następnym odcinku opowiem Wam o tym, jak to dokładnie wyglądało i jak krok po kroku w kolejnych tygodniach i miesiącach rozszerzałam moją dietę. Jeżeli macie jakieś pytania, to dawajcie znać, chętnie na nie odpowiem. I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku.